Darz bór wszystkim. Wybrałem się dzisiaj znowu na zrzuty w takie tereny bagienne. I patrzę, leży coś. Leży korona złamana tyka z rykowiska. Od wczoraj mam szczęście do tych połamanych tyk. Mógł być dziesiątak, mógł być dwunastak. Bo jest sama korona. Ale to nie ma 3 cm. Ale jest koronka. Już tu trochę przeleżała. Na pewno nie z tego rykowiska raczej. Nie. Dobra. Zobaczymy, co jeszcze tutaj będzie leżeć. Jak słychać klangor żurawi. Tereny naprawdę obiecujące. No i oczywiście wodery, bo inaczej się nie da. Lecimy dalej. Pozdrawiam.